Witam serdecznie, Polska Grupa Osuszająca. Dzisiaj mamy dość poważne zalanie budynku. Stawiamy tutaj osuszacze, wentylator, który suszy strop konstrukcji takiej, powiedzmy, o, jak tutaj widać, nie wiem, trzciną wypełnioną jakimś, powiedzmy, rodzajem drewna. Taki strop przedwojenny, jak to w kamienicach. Tutaj mamy następny osuszacz i następny. Oczywiście przy takim poważnym zalaniu można byłoby zastosować tych osuszaczy więcej, tylko przez to, że budynek jest przedwojenny, występują obawy co do wytrzymałości instalacji elektrycznej, żeby korki nie wywalały, czy coś nie stało się coś gorszego, jak przegrzanie instalacji. Stosujemy jakąś taką troszeczkę minimalistyczną ilość sprzętu, a potem będziemy działać jeszcze z osuszaniem podposadzkowym.